Dni ostatnie dni ostatnich są już dalej niż kiedykolwiek. W wielkim ucisku będziemy głosili orędzie spadające na ludzi niczym grad. Dzięki wskazówkom od ciała kierowniczego nic złego nam się nie stanie, ale pamiętajmy, zawsze musimy być im posłuszni. Nawet gdy logika podpowiada co innego, Armagedon będzie wtedy zbliżał się nieuchronnie. Nasi kochani bracia z ciała kierowniczego, nim pójdą do nieba na wezwanie Króla Jezusa Chrystusa, już teraz przygotowują dla nas ochronę. Ochronę, która zapewni nam przetrwanie w Armagedonie. To wydarzenie będzie wyrokiem na szatański świat, a Bóg użyje sił przyrody. Dlatego nasi bracia z ciała kierowniczego pod przewodnictwem Jezusa zdecydowali już teraz przygotować dla nas ochronę przed wszystkim, co może spotkać ludzi bezbożnych. Wiemy, że w Armagedonie może padać deszcz ognistej siarki. Jak przetrwać taki deszcz? Organizacja za pośrednictwem ciała kierowniczego przygotowała specjalny parasol antysiarkowy, pokryty materiałem, którego żadna siarka nawet od samego diabła nie weźmie. Możesz schronić się pod nim całą rodziną. A co z gradem? Świetnie zaprojektowany namiot antygradowy pozwoli, żeby ty i twoja rodzina otrzymała ochronę przed tą klęską, podczas gdy wokoło ludzie będą ginąć, trafiani bryłami gradu. Możemy obawiać się również potężnych wyładowań atmosferycznych, błyskawic i piorunów. Ale możemy być spokojni. Nasz Bóg i Jego ciało kierownicze postanowili udostępnić nam specjalne skafandry ochronne, które wytrzymują wyładowania o napięciu milionu woltów. Kiedy inni niegodziwi będą się smażyć, ty będziesz czekał spokojnie na raj, obserwując wszystko. Jakże wdzięczni jesteśmy ciału kierowniczemu za to postanowienie. Wszystkie pokazane dzisiaj rzeczy będzie można zamawiać na naszej oficjalnej stronie. Jesteśmy przekonani, że każdy zamawiający pokryje koszty wytworzenia danego produktu, przekazując dobrowolne datki. Koszt sugerowanego datku będzie pokazany przy każdym produkcie. Oczywiście z modlitwą możesz osobiście podjąć decyzję zgodną ze swoim sumieniem, że przekażesz większą kwotę od sugerowanej. Bardzo Wam dziękujemy. Ufamy, że to postanowienie pomoże Wam patrzeć z wiarą i nadzieją w przyszłość. Odwagi, ja zwyciężyłem świat, powiedział Jezus. Dzięki ciału kierowniczemu możemy również powiedzieć: odwagi, zwyciężymy świat. Nie czekaj i zamów już teraz środki umożliwiające ochronę w Armagedonie. Ilość sztuk ograniczona.